A tymczasem mamy już następnego
Tak jest.
majstra.
Kontrola techniczna bez zastrzeżeń i pędzi. Numer 12. I to chyba jest Mateusz SZWEDka, tak?
Mateusz SZWEDKA to chyba będzie z Krowiarek.
Tak jest, czyli drugi reprezentant Krowiarek dzisiaj. W żółto-czerwonej 60.
O.
Również ten uchylony dach.
Ostrożnie, ostrożnie.
Ostrożnie, ale mimo wszystko dość szybko.
Jo.
No ale tak, coraz więcej się pojawia błędów na łukach. Zresztą oczywiście obsługa takiego Ursusa to nie jest jakaś osobówka, tak?
O.
Tutaj ta kierownica swoje waży, że tak powiem.
Tak.
Cofa bezpiecznie.
I nie te wspomaganie, co w inkszych autach.
Tak jest. I pędzi po babę. Tutaj wydaje mi się, że Mateusz w ogóle reprezentuje lokalne OSP, prawda? Tak, więc z tą babą nieraz miał do czynienia, wydaje mi się. Może w nieco innych okolicznościach, ale to nie pierwszy raz, kiedy nosi ją.
Ale widać, nie ma doświadczenia w oblekaniu babie szczewików.
No, tego OSP chyba nie robi, chociaż nie wiem, nigdy nie byłem.
Stracił sekunda na prawym szczewiku. Stracił.
I pędzi, pędzi. No tak, tutaj na tych drzwiach też się traci sekundy, jednak bez kabiny może potem woda cieknie po nogawkach, ale czasy trochę lepsze.
Tak. 12. Numer 12. Mateusz SZWEDKA. Krowiarki. Czyli tutejszy hop.
Tutejszy, tak, na razie drugi reprezentant zaledwie. Bo oczywiście to nie tylko lokalna impreza, tylko wręcz ogólnopolska. I leci teraz tą ósemkę, bardzo wąsko próbuje to zrobić i nie wyrzuca go. Całkiem mu się to udało zgrabnie zrobić.
O.
Pytanie jak z ostatnim łukiem. Też wyjątkowo sprawnie. I teraz będzie pewnie rozwijał tą prędkość do dołu z błotem, chociaż różne taktyki przyjmują, ale tak, tutaj krowiarki.
O. Tak.
Krowiarki mogą być dumne ze swojego reprezentanta, bo reprezentant krowiarek nie zostawia tutaj pola do 2 minuty 36 sekund, chociaż przejazd wyglądał brawurowo, zwłaszcza na tej ostatniej prostej.
To gdzie on stracił te parę sekund?
Ale sam nie wiem, na tych drzwiach chyba.
No, na drzwiach, tak.